Should I retreat the house? Over. I see the ghost! I see the ghost! Oh my god! Oh god! Oh god! I'm gonna die! Oh fuck me!
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Phasmophobię. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku szkoła. Nowa ekipa, nowi nauczyciele, zobaczymy, co tam się wydarzy, moi drodzy. Tak więc, jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie i jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy. A teraz lećmy do szkoły. Zapraszam. Dobra, czyli tak, zdjęcie brudnego zlewu, znaleźć EMF-em jakieś ten i poniżej 10 stopni termometrem. I to jest Charles Martin.
Od czego zaczynamy?
Od rozstawienia czujników.
No ja wziąłem te sensor.
Dobra, panowie, bierzcie czujniki.
Biorę EMF i aparat.
Ja biorę czujniki dźwięku, żeby wyeliminować, chyba że zrobimy tak. Kto idzie ze mną? Bo rozdzielimy się w ogóle na dwie grupy. Rozdzielimy się na dwie grupy i moja grupa będzie rozstawiała czujniki dźwięku.
Jest sens rozstawiać tu kamery, bo tu jest spory monitoring.
Kamery rozstawiamy w miejscach, gdzie... Znaczy w klasach dosłownie, nie? Bo inaczej nie ma sensu.
Ty chyba nas nie słyszą.
Dobra. Halo, słyszycie mnie w ogóle?
Bo ja ich nie słyszę.
No
No ja cię słyszę.
ja cię słyszę.
Ja cię słyszę.
Ale ich nie słychać.
Ich, czyli kogo?
No właśnie, ich czyli kogo?
Na radiu też nas nie słychać?
No, słychać na krótkofalówce.
Ja słyszę wszystkich i na krótkofalówce, i normalnie.
Coś się od Janie Pawliło.
Nie no, bo jestem wyciszony na Discordzie.
Dobra.
No ja wszystkich słyszę.
Łukasz, słyszysz mnie?
Zależnie
A czujniki dźwięku? Czujniki dźwięku to które to?
Łukasz, słyszysz mnie, czy mnie nie słyszysz?
To jest zielone chyba. Czekaj, czekaj, to czemu my ich nie słyszymy?
Dobra, Seba, ty mnie słyszysz, tak?
Tak, ja ciebie słyszę.
No to dobra, to bierz te czujniki dźwięku, to są te białe takie.
No ja ciebie też, ale z nimi jest problem.
To są te białe. Bierz obydwa. Weź ze sobą tylko te dwa czujniki i latarkę tą większą i dziękuję. Nic więcej nie potrzebujesz do szczęścia.
No i dobra. No to ahoj przygodo za mną. Idziemy rozstawić czujniki. Ja już mam miejsca, dzięki czemu wyeliminujemy praktycznie jedno piętro.
Seba, skoro mamy komunikację, to trzymajmy się razem.
Ale co, a ty Łukasz, a ty z wirusem się nie słyszysz, czy co?
Ale ja idę teraz z
No jak możemy się słyszeć?
Co idziesz teraz?
<laughs> Przecież jak ty mnie słyszysz, to inni muszą mnie słyszeć.
No powinni. Łukasz, słyszysz wirusa?
A raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tallboy, raz, dwa, trzy. <laughs>
No ja w tamtej grze miałem ten sam problem, że nie słychać mnie było. Ani ja was nie słyszałem.
Mhm.
No to jakiś dzicz, to ja nie wiem, to wyłączamy, to włączamy od nowa, czy co robimy, kurwa?
Ciekawe. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Ja słyszę wszystkich, nie?
Kto mnie słyszy?
Abras, abras.
No co tam?
No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Nie słyszysz reszty?
Kogo nie słychać?
No nie, nie słyszę ich.
Tylko mnie słyszysz? Dziwne.
Tak, tylko siebie.
No to dobra, Seba, w takim bądź razie ty idź z Łukaszem, a wirus pójdzie ze mną, no i tyle.
Aha. No dobra, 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 idziemy.
Bądź, Łukasz, bądź nad...
To chodź, Abras.
Znaczy nie Łukasz, tylko Seba.
I idą za nami, Satanus, chodź, musimy w drugą stronę
Stefan
Nie, no ja mam tylko dwa czujniki dźwięku.
iść.
Dobra, ja idę rozstawić te czujniki, bo ja mam swoje miejsca, nie?
A, to ty jesteś na końcu, dobra.
To ja idę z tamtej.
To ja idę z EMF-em obok ciebie i z aparatem.
Tylko gdzie te czujniki stawiać?
To chodźcie ze mną nawet z latarką, bo ja latarki nawet nie wziąłem.
No mnie nie pytaj, pytaj chłopaków, jakich słyszysz.
No właśnie pytam się, gdzie te czujniki stawiać. Gdzie te czujniki stawiać?
Chodź ze mną, to ja ci pokażę.
W klasie spokój.
Satanus. Mam tutaj chyba go.
Wirus mówi, że chyba ducha znalazł.
No, bo jest 3 stopnie tutaj w klasie pierwszej z brzegu.
Tutaj Seba weź między tymi oknami, czujnik powieś. Dobra, to zaznacz jakoś to miejsce, wirus.
Ja pierwszy raz na tej mapie gram, nie wiem gdzie co jest.
Widzisz latarkę?
Ja latarkę widzę, ale ja swojej nie mam.
Światło miga przed nami.
To wirus.
No, to tam, gdzie miga światło. Ty, tu jest 0,2 stopnia.
O, jest ten.
Dobra, idziemy tam, gdzie latarką mrugał wirus, bo tam jest najprawdopodobniej miejsce z duchem.
Jest zimno.
Tak powinno być.
O, jest zimno. -4 nawet.
To znaczy on mruga, żeby nam pokazać, gdzie jest ten, gdzie jest duch.
No, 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 no.
To wirus miga. Do Łukasza mówię, bo on nie słyszy i nie wie.
O, jest tutaj. <laughs>
Idę za MF-em tam.
O cholera. O panie. -7 tutaj jest.
Żadnych odczytów.
Ten czujnik jeszcze jeden gdzieś tutaj położyć, czy?
Piątka, piątka, piątka. Przekaż im, że 5 było.
No, 5.
Widzę, słyszę, słyszę. Dobra, czyli mamy tak, EMF 5, Freezing Temperatures i teraz szukamy tylko jeszcze. Dobra, to szukamy tylko trzeciego dowodu.
Jakieś zdjęcia potrzebne?
EMF mamy. Czyli jest tak, mamy EMF, mamy temperatury niskie, czyli trzeba tutaj teraz przyjść ze Spirit Boxem i z książką, no i ewentualnie jeszcze z tym, z ultrafioletem. Dziękuję.
O, zrobię im zdjęcie.
Tam jeden czujnik został.
Książkę niosę i fiolet.
No dobra, piątka wybiła.
No i gitara.
Ja mogę wziąć kontakt.
To temperaturki trzeba było sprawdzić, czy ktoś to sprawdzał.
Sprawdzam.
Ja sprawdzałem temperaturę, powiedz. Było -10.
Wirus sprawdzał temperaturę, minus 10 tam było.
No, temperatura jest na minusie.
A, to mamy dwie poszlaki, temperaturę i piątkę, tak?
Tak jest.
Tak. Radyjko już ktoś wziął, tak?
Znowu Phantom i Banshee.
Ja wziąłem radyjko.
Czyli fingerprinty albo Ghost Orby.
Co zabrać ze sobą?
Właśnie, jak możecie, to weźcie kamerę, bo wszystkie inne zabawki już mamy ze sobą, tylko kamery nam brakuje, żeby orbów szukać.
Latarkę Żadnych Ghost Orb.
Weź kamerę.
Ja szukam Ghost Orb. Potrzebujemy fingerprint. Albo Ghost Orb.
Fingerprintów nie ma.
Jeśli wodę znajdziecie, Seba, daj mi znać, ja mam aparat. Naciskaj B, żeby mówić, bo jesteśmy daleko.
Wiem, ale ten, no to chodź ze mną. Bo i tak kamery są nie poustawiane, jeszcze by tam orbów
Show yourself. Show yourself.
Ale to jest monitoring wewnętrzny obiektu i szukam orbów.
Speak to us. Speak to us. Show yourself.
Mówisz, że się boisz?
Tell us who you are.
Tak, osrałem zbroję, bo piątka mi wybiła w twarz.
Anybody in the room? Show yourself.
Dobra, gdzie tą kamerę postawić?
Show yourself. <laughs> Show yourself, you coward. Show yourself. Show yourself. Show yourself. A co wy tak się wszyscy ustawiliście za drzwiami? Co to ma być?
To znaczy ja nic nie mam teraz, nie? To nie wiem.
Na waszym GoPro nic nie widać.
Dobra, a gdzie jest ta kamera do orbów?
Tutaj postawiłem.
Aktywność 0.
Źle postawiłem? Kurde.
Chuchnął mi w ucho.
Show yourself. Show yourself right now. Show yourself.
Write something in the book. Show yourself. Show us who you are.
No to już bym chyba pisał, jakby coś było.
Cholera wie, różnie bywa.
No, czasami się długo czeka.
You filthy ghost.
O, jest fingerprint.
Gdzie jest?
Zróbcie zdjęcie. Tu.
O.
Na drzwiach.
Kto ma aparat?
Abras ma aparat. Kur. Łukasz, chodź tutaj, bo potrzebny nam aparat.
Czyli banshee to jest.
Idę.
Wychodzi, że banshee.
Tylko gdzie wy jesteście?
No, na to wychodzi. My jesteśmy... Tu jesteśmy w klasie.
Wchodzę głównym wejściem. Znajdę was?
Wołaj go, Seba.
Tak.
Seba.
Widzisz jakieś miganie?
Nie, nic nie widzę. Wszedłem głównym wejściem. Słyszę jakieś miganie.
W lewo.
Na lewo będziecie, tak?
No.
Widzę was. Macie fingerprintsy?
Mamy.
Mamy fingerprints.
I Pringlesy.
Słyszałeś ich?
Nie.
Mamy fingerprinty, chodź, czekamy na ciebie z drugiej strony.
Aha, czyli ten, phantom.
Banshee.
Banshee, nie Phantom.
Nic nie widzę.
Światło zgasić. Kto świeci światłem?
Nadal nic nie widzę.
O.
Jest, widzę, czekaj jeszcze trochę. Widziałem przez chwilę.
Zgaś światło. Światło niech ktoś zgasi.
Odejdź, wirus, trochę od tych drzwi, wtedy będzie lepiej. Z dalszej odległości.
Nie, ktoś musi światło zgasić, bo walicie tym światłem.
Zaliczyło.
Dobra, zaliczyło.
O. To spierdalamy już, bo będzie atakował teraz.
Atakują.
Chcą robić jeszcze jakieś zadania, czy spadamy?
Drzwi zamknął.
Drzwi duch zamknął, nie wyjdziemy.
Musimy poczekać.
Spadamy. Chyba robimy jeszcze jakieś zadania, czy już spadamy?
No to wszystko już.
Zaraz zobaczymy jeszcze w samochodzie, co za zadania są do zrobienia. Bo
Zdjęcie zalicza nawet jeśli ja nie widzę fingerprintsów. Bo ja zrobiłem zdjęcie nie widząc ich. Przez chwilę widziałem, jak świeciłeś, ale potem świeciłeś już inaczej, już ich nie widziałem, ale i tak cyknąłem zdjęcie, a zaliczyło.
aktywność była na dyszce.
I zaznaczy.
No dobra, tutaj mamy tę brudną wodę do zrobienia, ale tego notabene nie zrobimy, no bo widać, że duch po kiblach nie łazi, no.
No bo on musi puścić tą wodę, no.
Także nie ma szans, żebyśmy tu zrobili to zdjęcie.
Ja mam wszystko zaznaczone.
No to wio.
Dobra, panowie.
Ewentualnie możemy szukać wody, ale nie wiem, czy wam się chce.
Nie znajdziemy, nie ma sensu. Ewakuacja.
Aha.
Kumam.
No i dobra, mamy to. Okej, moi drodzy, tak więc w ten oto sposób kończy się ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który ukaże się już niebawem. Tak więc, moi drodzy, jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji i uderzajcie w dzwon, aby dostawać powiadomienia o wszystkich nowych filmach. A teraz, moi drodzy, ja się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło. Na razie, hej!
I see the ghost! Oh my god, oh god, oh god, I'm gonna die! Oh fuck me!